Oddając taką ramę do cynkowania, trzeba ją wcześniej oczyścić. Ta, przypomnijmy, była śrutowana.
Jedziemy.
Cena usługi zależy od wagi elementu.
I co? I teraz będziemy wiedzieć, ile waży, tak?
Dokładnie. No zgadnij ile.
Widzę trzysta dwadzieścia osiem kilogramów razem z belkami i wahaczami.
To już jest waga tylko tego twojego elementu.
Czyli ile muszę zapłacić za tą usługę?
A jakieś dziewięć stów i za trzy godziny ładujemy się na auto.
No to dobra, super.
Cały cykl jest już zaprogramowany w komputerze. Wystarczy tylko wcisnąć przycisk.
No i od tej chwili na dobrą sprawę to już idzie pełny automat.
No. Czyli wszystko samo się dzieje.
Tak. Teraz przyjechała już suwnica, zabiera nasz, naszą ramę.
Mhm.
Pierwsze odtłuścimy ją. Wjeżdżamy do wanny. Działa jak mycie naczyń, tylko dużo mocniejsze.
A z czym to jest wanna? Powiedz, jaki to jest roztwór?
No tu jest mocny detergent, trochę kwasu solnego.
A, w ten sposób, okej.
Po pięciominutowej kąpieli w tej wielkiej wannie czas przenieść naszą ramę do kolejnego basenu.
Teraz usuniemy całą resztę, co się nam tam nie umyło. Rdza. Teraz już będzie czysty grafit.
Czyli wypali wszystko, co niedobre dla metalu, tak?
trzysta, trzysta, czysty metal, powinno być to grafitowe, takie jasno grafitowe. No i takie będzie.
Ta kąpiel trwała znacznie dłużej, aż czterdzieści minut i rzeczywiście rama nabrała grafitowej barwy.
No to tak, teraz płuczemy ją i wjeżdżamy do topnika, to jest ta ruda wanna.
A co on robi, ten topnik?
To jest sól, która umożliwia nam po prostu reakcję żelazo z cynkiem.
Czyli pełni to funkcję, powiedzmy, kalafonii, którą wykorzystuje się podczas domowego lutowania kabelków cyną. Tutaj oczywiście mamy wszystko w rozmiarze X X X L.
No i teraz już zasuwają się drzwi, belka będzie zjeżdżała do cynku.
Poczekaj, uwaga, to jest chwila prawdy.
Już widzę, że będzie dobrze.
Tak, top się top, będziesz wieczna.
Strzela.
No jakbyśmy zupkę gotowali, słuchaj, normalnie. Zobacz, cynk wchodzi wszędzie, w każdym miejscu, tam się gotuje nawet w tej belce w środku, nie?
No i to jest jego zaleta.
Czyli cynk ma teraz czterysta pięćdziesiąt pięć stopni.
Właśnie tak. To jest roztopiony cynk. Cynkowanie dlatego się nazywa cynkowaniem ogniowym, no bo temperatura jest prawie jak ogień.
Na jak długo zabezpiecza cynk?
Spokojnie pięćdziesiąt lat.
O!
Chyba że chcesz to jeszcze pomalować, wtedy ograniczamy dostęp powietrza, atmosfery do tego cynku sto lat.
Kurczę, to muszę znaleźć teraz malarnię proszkową, do której zmieści się taka rama.
U nas się zmieści. Tylko mamy jak najbardziej.
Macie malarnię proszkową? A zrobilibyście mi to od razu?
Myślę, że zrobilibyśmy, no ale nie na dzisiaj. Jutro?
A jakbym jutro odebrał? O,
Jest to do załatwienia.
to jesteśmy dogadani. No i mam załatwione malowanie, malakowanie proszkowe od razu.
I już widać twoją ramę. Wchodzimy? Chcesz zobaczyć?
No jak mogę, to z przyjemnością, naprawdę.
Korzystając z okazji, zapraszam.
Jedyna okazja. Ale pięknie.
Okej. Podczas wyjazdu to wygląda jak srebro.
Co jest takie powiedzenie, nie wszystko złoto, co się świeci, to teraz nie wszystko srebro, co się świeci. A najważniejsze, że przede mną sto lat.
Jest, fajnie. To jest wyższość cynkowania nad, nad po prostu zwykłym malowaniem.
sto lat, nieźle. Czyli nie tylko wnuki, ale i prawnuki Grześka będą w przyszłości tę Toyotę upalały. A co do pieniędzy, cynkowanie kosztowało dziewięćset, a malowanie pięćset złotych. Odejmujemy te kwoty od Grześka budżetu.